Panie Wiesławie, dzisiaj znajdujemy się na ramówce Polsatu, wielki event, Szyk Blicht. No jak się pan czuje? Czy to jest taka atmosfera y, przyjazna, czy jednak woli pan pozostać na budowie?
Nie, jest tu bardzo sympatycznie. Zna- e, Zastałem tutaj wielu znajomych, e, któ- z którymi się też długo nie widziałem, ale jednak zdecydowanie wolę budowę. Mm, Tam się bezpieczniej czuję, lepiej. Mm, Zdecydowanie budowa.
Co nowego w programie?
A co nowego? Na pewno jest e, nowa pro- e, prowadząca, mm, Ela Romanowska, która wniosła dużo do programu takiej dużej energii, takiego poweru. E, A poza tym format, e, tutaj się nic nie zmienił. E, My jakby dalej pomagamy tym rodzinom, tak jak przedtem.
Czy Ela Romanowska radzi sobie właśnie w tej atmosferze budowlanej, w tym y, całym harmidrze, no bo tam się dużo dzieje, prawda? Jak się bu- najpierw burzy, a potem buduje coś nowego.
Ela sobie świetnie radzi w tym, w tym harmidle całym. E, Nawet Ela próbuje się uczyć niektórych rzeczy takich budowlanych. Powiedziała, że do końca e, sezonu już będzie dużo wiedziała i może sama sobie wyremontuje dom.
O, to bardzo ciekawe, co pan tutaj opowiada. A jeśli chodzi o taką sprawę emocjonalną, no bo to zawsze też wiąże się z dużymi emocjami wśród tych rodzin. Jak tu Ela sobie radzi?
Świetnie, Ela sobie świetnie z tym radzi. E, Zresztą tak jak mówiłem, ona wniosła to do programu takiego powera, takiego, e, takiej pozytywnej energii dużo. E, I wszystkim to się udziela, wszyscy chłopcy są zadowoleni. Zresztą nie tylko brygada budowlana, ale brygada realizacyjna, no jest naprawdę wesoło, jest świetnie e, i tak na luzie.
Czy tęsknicie za Kasią Dowbor?
Nie no, oczywiście, że tęsknimy, jednak spędziliśmy z nią bardzo długo czasu. Ja, no, ja osobiście spędziłem z nią siedem lat, e, więc, więc e, wspomina się bardzo milo, e, bardzo miło się wspomina. Mm, ale to wcale nie znaczy, że my nie mamy kontaktu z, z Kasią, bo oczywiście kontakt jest.
Czyli kontakt jest.
E, No jeszcze nie miałem okazji z nią się spotkać, ale jestem umówiony z nią, że po prostu spotkamy się i tak sobie porozmawiamy już na luzie.